Będzie piosenka na tematy właśnie pana Tuska, jego rządu i jego pecha, bo trzeba dodać, że niezależnie od wszystkiego, od głupoty jego ministrów, tych wicemagistrów, ćwierć Polaków, półinteligentów, którzy zaludniają jego rząd, to jeszcze on ma pecha potwornego. Naprawdę to jest pechowy gość. Ledwo obiecał z Polski zrobić zamożną drugą Irlandię, pierwsza Irlandia runęła na mordę finansową. Ledwo powiedział, że nas do strefy euro zapisuje, strefa euro się rozsypała. Nas uratowało to w Polsce, że on na pół roku został tak zwaną prezydencję w Europie. I wtedy dużo tych nieszczęść przerzucił na całą Europę. Najgorszy czas dla Unii Europejskiej. W historii Unii Europejskiej najgorszy czas, prezydencja Tuska. Rozsypała się finansowo, proszę Państwa. To jest taki pechowy gość. Trzy powodzie w jednym roku były dziesiątym, trzy wielkie powodzie. Nigdy za mojego życia nie było czegoś takiego. Proszę Państwa, dwie największe samolotowe katastrofy, w których zginęło więcej generałów niż w II wojnie światowej. To wszystko pod rządami Tuska. Tych tajfunów, tych nawałnic, tych burz, no nieprawdopodobne ilości więcej niż na Florydzie czy w Luizjanie. I ktoś mi nawet tłumaczył, skąd się biorą tajfuny w Polsce. One powstają wtedy, kiedy Tusek ćwiczy kopy z półobrotu. On taki wir wytwarza, że to idzie ten tajfun, prawda, sru, pory tucholskie runęły. Znowu ma kolejny trening, sru, puszcza Piska padła. To są wszystko efekty tego rządu. To jest niezwykle pechowy gość, proszę Państwa. Ile to nieszczęść sprowadził, że teraz na przykład, proszę Państwa, te pociągi jak jeżdżą, się muszą zderzać, bo oni od 4 lat bodajże nie potrafią rozkładu jazdy zrobić. To już jest w ogóle niemożliwe, żeby zrobili. Jak zrobią rozkład, to im się tory rozsypują gdzieś tam. W związku z tym teraz ta komunikacja jest taka telefonowa i dzwonią, ty z Poznania tam puszczasz coś na ten tor? Mówi, nie, to ja puszczam. No i czasami te pociągi się nie zderzają nawet. Jest 50% szansy, że się nie zderzą. I tak sobie jeżdżą. No tydzień temu koło Poznania pokazywali, jak stanęły 5 metrów od siebie dwa pociągi naprzeciwka. To jest resort, proszę Państwa, komunikacji tu poruszyła. Przecież takich resortów jest, właściwie wszystkie są straszliwe. W PRL-u się mówiło, że są cztery plagi, cztery klęski żywiołowe socjalizmu. Wiosna, lato, jesień, zima. Teraz klęski żywiołowe mieszczą się w gabinetach ministerialnych. No jedna klęska to jest ten resort transportu, to jest totalna klęska. Na przykład finansowa kwestia, dostali 100% pieniędzy na budowę autostrad od Brukseli i te 100% wydali, zbudowali za to 20% planowanych autostrad i wszyscy zbankrutowali, co budowali. Takie numery są, proszę Państwa, są niebywałe numery. I to jest, mówię tu o resorcie transportu kierowanym przez tego Sławku Nowaku, prawda? Wybitnym specjaliście od mody damskiej.
No to tam, jaki tam resort jeszcze poruszyć? To służba zdrowia, ani służba, ani zdrowie. To wszystko szlag trafia. Moje najlepsze występy teraz to są w przychodniach. Jak gdzieś się wybiorę lekarza, przychodni taki tłum jak tutaj jest zawsze. Jak mnie zobaczą, od razu się śmieją, bo Jarku, pan coś powie, bo my tu zwariujemy. No i ja mówię potem do kapelusza zbieram i też dobrze wychodzę na to. Śmiechoterapia to jest jedyna nadzieja na uzdrowienie tego narodu. Śmiechoterapia. Pamiętajcie o tym, kiedy się śmiejemy, przepona pracuje, <laughs> ha, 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 masuje wątrobę, krew żywokraąży, czyści organizm z wieloletnich pokładów cholesterolu. Tak? I to jest śmiechoterapia, to jest resort, proszę Państwa, zdrowia. Jaki tam resort? Wojsko mieliśmy kiedyś. Było wojsko! Rozpędzone na cztery wiatry, poboru już w ogóle nie ma, bo po co? Mają się rekruci męczyć, prawda? Ganiać po poligonach. Miała być armia zawodowa, ale na zawodową zabrakło pieniędzy. W związku z tym cała polska armia mieści się obecnie na jednym stadionie. Całe polskie wojsko to na jeden stadion się zmieści. A wszystkie te koszary, te poligony zardzewiałe, prawda, na złom wywożą po kawałku. Niedawno w Siedlcach przyjechały do punktu złomu 3 czołgi, same. Oddały się na złom. Ten złomiarz wyszedł, patrzy, nikogo nie ma. One już się znudziły na tym poligonie i zaczął je rżnąć, prawda? Tak jest, zadzwonił na policjanta. Minister pytany od wojskowości, jak sobie wyobraża obronę Polski, powiedział, żebyśmy się nie martwili, bo nas obroni Ameryka, na dowód czego zaprosili do Polski baterię rakiet Patriot bez głowic. Bateria postała koło Morąga przez miesiąc, postraszyła ruskich i wróciła do Niemiec. A portal Wikileaks, który zajmuje się światowymi tajemnicami, opublikował, że główna bateria polskich rakiet Patriot bez głowic mieści się w Alejach Ujazdowskich w Warszawie. To takie mamy, proszę Państwa, resort po resorcie. No w edukacji to eksperyment na skalę światową, żeby nie uczyć polskich dzieci polskiej historii, co? Ciekawy eksperyment, bo mamy być Europejczykami i trzeba uczyć historii Niemiec i Rosji. Po co historia Polski tym dzieciakom, co? Takie są sytuacje. Resort po resorcie. No w sprawach polityki wschodniej chwalił się obecny rząd, że ma świetny program Partnerstwo Wschodnie. I tu mi się przypomniał świętej pamięci Andrzej Waligórski, satyryk z Wrocławia, który taką fraszkę na ten temat napisał. Raz ordynarny niedźwiedź, kucnąwszy na łące, w dość niewybredny sposób podtarł się zającem. Zając się potem chwalił żonie przy obiedzie. Wiesz, stara, nawiązałem współpracę z niedźwiedziem. To jest nasza polityka wschodnia. Nie wszyscy biją brawa. Jestem zdziwiony, bo fraszka nie moja. I bardzo dobra. I to trzeba zapamiętać. Zapamiętać i opowiadać. W żadnej telewizji tego nie usłyszycie. Nigdy. Jak usłyszycie tę fraszkę, znaczy, że Polska będzie wolna.
Teraz się poproszę, żebyś mi podtrzymał tekst. To jest napisane, teraz kolega nie będzie grał, tylko podtrzyma mi tekst, proszę Państwa, bo to jest świeży numer, a chciałbym go Państwu przedstawić. Tak troszkę bliżej w tym kierunku, ja jestem trochę ślepy. O, to. Może mi się to uda odśpiewać. Znowu będzie refren do śpiewania dla Państwa. Mam nadzieję, że Wam szybko wpadnie w ucho. Pan premier się chwalił, że stadion ten nowy, co dumnie się mówi, że jest narodowy. Do rządu naszego podobny jest przecież, faktycznie to bubel najdroższy na świecie. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk i razem. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk. Potwierdzą to wszyscy, że coś się nie zgadza, bo z dachem jest blamaż, z trawnikiem żenada. I grzmią wodogrzmoty, na łeb leci woda i leje się, leje jak mowa Tuskowa. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma ten Tusk. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk. Miał tutaj być stadion, jest basen lub wiadro. Sprowadzi delfiny, to będzie akwarium, jezioro łabędzie lub staw dla rybaków, dożynki i spływy, surfingi, regaty. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk. Kąpieli zażywać tu można na trawie i bawić się w berka po mokrej murawie. Zabawa jest przednia, widoczek ciekawy, kibole szaleją i matą się bawi. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk. Chlub, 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 plusk, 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 plusk. Przechlapane ma już Tusk. Ale mnie w mojej branży życie się nie ma prawa dłużej, bo ja parę razy w tygodniu widuję swoją publiczność i to jest taki silny zastrzyk tej efedryny, adrenaliny od was, z widowni, proszę Państwa, że to naprawdę każdemu gratuluję, kto w tej branży funkcjonuje, bo od widowni dostajesz taki impet, taką dawkę testosteronu, że człowiek nie ma szansy się zestarzeć. Także obiecuję wam, że będę jeszcze sporo opowiadał.
I śpiewa. A to jest wstęp do piosenki nieco poważniejszej. O! Już! No proszę. Bardzo dziękuję. Tak, w trakcie przedstawienia? To znaczy, że muszę powoli kończyć. 100 lat mi zaśpiewa.
I to jest świetna okazja.
Ale zaraz, jeszcze nie kończę. A oni cały czas, z każdej strony mnie atakują, żebym kończył.
Nie, ale... Nie.
Ja wiem, suszy w gazy, suszy was.
Nie. Nie, chcieliśmy wręczyć w imieniu portalu Warszawski PiS i bardzo serdecznie podziękować, ale może pan jeszcze występować. Pozwalamy.
Pojawiło się słowo Polska, zakazana, proszę Państwa, jest, zaśpiewam piosenkę, o której pisałem w 70. latach, którą pisałem w 70. latach, w 76. Napisałem, a pierwsze wykonanie miałem w 77. Była zgoda cenzury na wykonanie w salach do 100 osób w trzech województwach. Tylko żeby Polska była Polską, ale piosenka i tak się przebiła, ponieważ ludzie wtedy te magnetofony takie się pojawiły, mieli takie kasetowce, wszyscy to nagrywali. Miałem zgodę na to przez niecały sezon jeden, 77-8, potem kompletny szlaban, nie wolno tego było śpiewać, ale wystarczyło, że piosenka rozeszła się po Polsce, przegrywana nocami z jednego urządzenia na drugie i kiedy wybuchła Solidarność, stała się nieformalnym, spontanicznym hymnem Solidarności roku 80 i lat 80. Przeżyłem z tą pieśnią niezwykłe chwile. Proszę Państwa, kiedyś książkę pewnie napiszę na ten temat, jak się zestarzeję i będę miał więcej czasu. Natomiast teraz chcę Państwu tylko uświadomić, że były takie lata, że nie śpiewałem tego w zasadzie. Bo wydawało mi się, że jakoś tam lepiej, gorzej, kręto jakoś, wolniej, szybciej, ale te sprawy idą w dobrym kierunku, że Polska ma szansę stać się Polską. W ostatnich latach, w ostatniej kadencji dochodzę do wniosku, że jednak to marzenie pod tym rządem, w tej konfiguracji jest absolutnie nie do zrealizowania, ponieważ obecna rządząca nami taka formacja medialno-polityczna sobie po prostu nie życzy, żeby Polska była Polską. Oni tego nie chcą. Szczerze, nie chcą Polski.
Nienawidzą naszej historii. Nienawidzą naszych pomników. Popatrzcie, jakie pomniki mamy w Warszawie. Dlaczego w Warszawie nie ma łuku triumfalnego bitwy 20 roku? Dlaczego nie ma, pytam. Ja sam o tym mówię blisko 20 lat. Prawda? Dlaczego te pomniki, które się stawia, są wymęczone, wymuszone, żeby tak zmniejszyć Polskę? Jak postawił z Piłsudskiego, to stoi na parkingu jak dziadek parkingowy. Tak jest, żeby odebrać nam dumę, żeby odebrać naszą godność, żeby wszystko zmniejszyć, pomniejszyć. Nienawidzą naszej historii, naszych pomników, nienawidzą naszych żartów, naszego poczucia humoru, nie cierpią naszej religii, proszę Państwa. Tacy ludzie rządzą Polską i piszą, że Polska to jest nienormalność. Premier mówi polskiego rządu. Nienormalność. Dla kogo? Dla niego normalność to są posłuszni Niemcy. Tam nie było powstań. Bo premier nie cierpi naszych powstań, sam powiedział. Te powstania tylko i powstania, martyrologia. Niemcy nie powstawali, żadnych powstań nie było. Słuchali się Hitlera, jakim kazał mordować Polaków, tak? Do tego mamy się trzymać, to jest na nas wzór? Rosjanie nie mieli powstań. Premierowi polskiemu Polska się nie podoba. No proszę Państwa, no. A już ten jego kumpel Palikmiot, ten Waliknot, o którym tu mówiłem, gdzieś napisał też, że trzeba Polaków oduczać od polskości. I on się za to zabrał. Oduczać Polaków od polskości. Więc Państwo widzicie, w tej sytuacji nie mam innego wyjścia. Musiałem wrócić do tej piosenki, żeby ją przypominać, zwłaszcza młodszym rocznikom, żeby te wartości polskie przenieśli w przyszłość. Liczę na to, że Polska się odrodzi po tej chwilowej zapaści, jaką teraz mamy. I liczę bardzo na Was, drodzy Państwo. Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany Rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcach. Przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił modły, opatrywał wóz Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna, i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Serdecznie dziękuję za to spotkanie. Kłaniałem się Państwu Krzysztof Paszek i wasz na wieki Jan Pietrzak. Powodzenia w waszej pracy dla Polski. Do widzenia Państwu. Dziękuję bardzo. 100 lat już było śpiewane, także nie ma co do tego wracać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu Janowi Pietrzakowi.